Ciach, mamy. Dobra, pan już może się położyć i się nie ruszać, dobrze? Okej. Sorki, przepraszam. Dobra. Może pani tak troszeczkę, proszę, na boczek, proszę. Na bioderko, proszę bardzo, tak jest, ciach, ciach. Nóżka, rączka. No takie powiedzmy martwe małżeństwo, dobra? Jak pani czegoś nie wie, to się pani pyta Filipa, on jest mistrzem. Rafał, Rafał, zobacz, czy dobrze leżą.
Dobrze, już jedźmy z tym, już nie mamy czasu.
Dobra. To proszę wszystkich na pozycję, będziemy robić ujęcie. I proszę się już nie ruszać, dobrze? Już kompletnie. Wszyscy, tak?
Tak.
Proszę.
Uwaga, będzie ujęcie! Uwaga! Kamera!
Wygodnie panu?